Witam serdecznie na wznowieniu zdrapki Owocowa Eksplozja. Zdrapiemy dzisiaj dwadzieścia pierwszych z paczki. I uwaga, jeżeli mm, jesteście zainteresowani pozostałą częścią paczki i zbierze się tutaj, nie wiem, sto komentarzy i dwieście pięćdziesiąt łapek w górę, to co piątek możemy powtórzyć takie dwadzieścia zdrapek z tej paczki, aż się paczka skończy. Także liczę na Waszą aktywność. No i zaczynamy. Jest to zdrapka za trzy złote. trzydzieści tysięcy główna wygrana, dwadzieścia sztuk, osiem stopni wygranych. I zaczynamy od pierwszej. Druga pusta. Trzecia. Awokado, gruszka, banan, karambola, figa, truskawka i kokos. I tu w trzeciej zdrapce wpadło trzy złote zwrotu. Zdrapka czwarta. Kiwi, borówka, winogrono, wiśnie, melon, ananas i jabłko. Czwarta przegrana. Piąta owocowa eksplozja. Borówka, kiwi, truskawka, karambola, cytryna, ananas i figa.
Piąta przegrana. Szósta owocowa eksplozja. Winogrono, pomarańcz, cytryna, karambola, kiwi, banan i figa. I szósta też przegrana. Siódma owocowa eksplozja. I szukamy banan, wiśnie, figa, winogrono, cytryna, truskawka i jabłko. Siódma pusta. Owocowa eksplozja z numerem ósmym. Kokos, borówka, pomarańcza, awokado, figa, brzoskwinia i melon. Ósma przegrana. Dziewiąta owocowa eksplozja. Figa, pomarańcza, kokos, brzoskwinia, kiwi, truskawka i gruszka. I dziewiąta też przegrana. Owocowa eksplozja z numerem dziesięć. Awokado, wiśnie, gruszka, jabłko, borówka, pomarańcza, kiwi.
Dziesiąta też przegrana. Owocowa eksplozja z numerem jedenastym. Truskawka, melon, figa, ananas, kiwi, wiśnie, kokos. Także łomot totalny. Zdrapka numer dwanaście. Ananas, gruszka, kiwi, karambola, awokado, figa i banan. Dwunasta przegrana. Owocowa eksplozja z numerem trzynaście. Arbuz, banan, brzoskwinia, ananas, cytryna, awokado i figa. I tutaj wpadła w zdrapce z numerem trzynastym trójka zwrotu. Nie, coś tu pokręciłem. Ananas jeszcze tutaj jest. I tutaj mamy drugą trójkę. Kiwi, winogrono, truskawka, cytryna, borówka, kokos i figa. Czternasta pusta. Kiwi, arbuz, awokado, pomarańcz, banan, brzoskwinia i truskawka.
I tutaj też przegrana. Zdrapka z numerem szesnastym. Pomarańcz, wiśnie, winogrono, borówka, banan, jabłko i kokos. I tutaj też przegrana. Owocowa eksplozja z numerem siedemnastym. Kiwi, gruszka, borówka, melon, kokos, ananas i arbuz. No i tutaj kolejna przegrana. Zdrapka z numerem osiemnastym. Kokos, truskawka, wiśnie, figi, jabłko, brza, banan i brzoskwinie. I tutaj kolejna przegrana. Dziewiętnasta owocowa eksplozja. Arbuz, brzoskwinia, ananas, jabłko, figa, borówka i melon. I tu kolejna przegrana. I zdrapka z numerem dwudziestym. Figa, pomarańcza, awokado, melon, gruszka, banan i kokos.
I tutaj się utworzyła jedna linia. I tutaj jest trójka zwrotu. Zaraz widzimy się na podsumowaniu. Podsumowując, na dwadzieścia pierwszych zdrapek, czyli sześćdziesiąt wydane złotych, w owocowej eksplozji wpadły tylko trzy wygrane z numerem dwudziestym trzy złote, z numerem trzecim trzy złote i z numerem trzynastym sześć złotych. Dzięki za oglądanie, wszystkiego dobrego. Jak chcecie więcej owocowej eksplozji, to zachęcam do obejrzenia początku filmu, komentowania i lajkowania. Dzięki piękne za oglądanie, trzymajcie się zdrowo, cześć!